Siemano ludzie, tutaj kolejny odcinek, już trzeci, Alchemia z Kwaśnym. Będziemy dzisiaj robić miksturkę chyba niewidzialności, jak, tak, niewidzialności i widzenia w ciemności. Może zacznijmy od, tutaj mamy nasze miksturki, które robiliśmy przedtem. Dobrze. Więc żeby zrobić te dwie miksturki potrzebne... O, ja nie mam marchewek? To dziwne. Dobra, weźmy sobie marchewki, złote marchewki. Tak. I. Co tam jeszcze? Aha, to będzie wszystko. I żeby zrobić właśnie, potrzebne będą raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I będą nam potrzebne to. Chociaż nie, sześć nam nie będzie potrzebne. Będą nam potrzebne trzy netherowa brodawka i chyba tak, sfermentowane oko pająka. Dobrze, więc bierzemy buteleczki. Idziemy wziąć do nich... O! Właśnie zapomniałem, że mam kreatywa. Ludzie, co ja czasami robię. Muszę jakiś wyłączyć tego kreatywa. Czekajcie. Dobra. Wyłączy... Fuck, widzicie, jak to jest się być właśnie tak zestresowanym. Znaczy nie zestresowanym, tylko jest już dość późno i netherowa brodawka. I chwilę poczekajmy. Chciałem też zapowiedzieć w tym odcinku, że będę nagrywał także zwykły Minecraft Survival. Myślę, że i parę tam odcinków zbudujemy domek, fajnie się pobawimy, nie? I później będzie właśnie jeszcze, będę nagrywał z innych gier, takich jak, piszcie jeszcze FIFA może być, bo koledzy mówią, że no nie warto, nie warto, bo mało ludzi ogląda, ale piszcie, jak będziecie chcieli, no to będę nagrywał, jak nie, no to nie. Jeszcze może będę ze SimCity. Tak, na pewno będę ze SimCity, tylko że nie wiem, kiedy będę miał, za niedługo pewnie, ale... Dobrze, więc złotą marchewkę dajmy, bo na razie mamy klarowną miksturę. Brak efektów ma.
I ze SimCity będzie też nagrywał mój kolega Tomek The Best. Chyba w tamtym, nie, dwa odcinki temu, w pierwszym odcinku dawałem od niego link do kanału. Dobrze, wyszła nam miksturka widzenia w ciemności. Jeśli chcemy ją do rzucania, dodajemy proch. A jeśli chcemy ją przedłużyć, żeby trwała 8 minut, trzeba dodać redstone albo... Czekajcie, bo... Glowstone albo redstone, bo właśnie zapomniałem. Ale chyba redstone, czekajcie, zaraz sprawdzę. Tyle tych miksturek, że już tak długo je robię, ale widzicie. Tak, redstone trzeba dodać. A przedłużę to wam pokazać. I zaraz też zrobimy miksturkę niewidzialności. To jest... Ta miksturka jest właśnie dobra do strollowania kolegi, nie? Jeśli też wam się nie chce robić pochodni, to możecie zrobić sobie miksturkę. Chociaż pochodnie są lepsze pod tym względem, że taniej się robi. Znaczy tak łatwiej się robi, bo potrzebny nam tylko węgiel. A... O, płotka tu brakuje. A, dziwne. Dobra, zobaczmy, jak nam się już to zrobiło. Mamy 8 minut miksturę widzenia w ciemności. I później chcemy zrobić z tego miksturkę niewidzialności. Dodajemy sfermentowane oko pająka i musimy jeszcze chwilkę poczekać. Odłożę ten glowstone, bo nawet nie wiem, po co mi był. I wyjdzie nam niewidzialność 8 minut. Jeśli chcemy ją do rzucania, dodajemy jak zwykle proch, nie? To jest akurat łatwe. Ostatnio na serwerze kolegi fajnie strollowaliśmy drugiego kolegę. Mieliśmy kreatywa z kolegą i poszliśmy na, bo graliśmy takie statki, nie? I poszliśmy na jego statek i zrespiliśmy pełno creeperów i porzucaliśmy w nie tymi właśnie miksturkami niewidzialności. I kolega ich nie widział, chodził koło nich i zaczął nagle coś koło niego wybuchać. Nie wiedział, co to jest, a to było właśnie te klipery, które żeśmy zrobili. Naprawdę fajny żart, fajny żart. Więc mamy miksturkę niewidzialności. Napiję się, żebyście zobaczyli. Widzicie? Nie widać nas. O. Nie widać, tylko buteleczkę jak mamy. Jeszcze chciałem wam pokazać to, jak działa ta miksturka niewidzialności. Nie będę jej robił, bo to za dużo czasu zajmie. Po prostu wpiszę game mode 1, bo już ją zrobiliśmy, ale przetworzyliśmy na coś innego. Gdzie to było? Widzenie w ciemności tutaj. Też wam pokażę. Pójdziemy gdzieś, gdzie jest ciemno, gdzie nic nie będziemy widzieć i to wypijemy.
O, na przykład tutaj, o. Jest tak średnio, no może nie ciemno, nie? Ale widać, jak jasno się zrobiło? Zakopmy się tutaj pod ziemią. Zobaczycie, jak jasno nam będzie. O, widzicie, jak jasno? Naprawdę. Bardzo też przydatna miksturka. Naprawdę. O, ząbol nam tu idzie. Dobrze. Patrz, troluje mnie, no. Zaraz go zabiję. Ja, gin, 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 gin. Dobra. Po co mi to mięso, ludzie? Ja nienawidzę zomboli. Dobra, to już mi już niepotrzebne. A więc to było wszystko w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie, łapki w górę. No i <laughs> nie widać mojej ręki, ale cześć.